Dobra, chyba w miarę rozumiesz zasady. Jeszcze raz, 12 pytań, 3 progi gwarantowane, koło ratunkowe, ankieta na czacie, podpowiedź prowadzącej, czyli ja próbuję jakoś się naprowadzić, oraz 50 na 50, zupełnie nielosowe, ja po prostu wybieram, które odrzucę. Dzisiaj będzie inaczej i dzisiaj widzom będzie zależało na tym, żebyś wygrał. Ja będę rzucała gifty do siebie na czat, żeby widzowie mieli możliwość wygrania. A do wygrania są wow, aż 3 gifty! Czy jesteś gotowy podjąć wyzwanie odpowiedzenia na 12 pytań na temat Valoranta?
A jak powiem nie, to sobie idę i kończymy.
Tak, idziemy po prostu grać w Valoranta, no.
No, muszę być gotowy chyba, no.
Ilu jest agentów w Valorant, których imię zaczyna się od samogłoski? Pytanie na pograniczu języka polskiego i matematyki oraz Valoranta.
Miało być proste! Miało być proste! Ja nigdy nie ogarniałem samogłosek i spółgłosek.
Nie! <laughs> To będzie problem! Ej, przepraszam, nie wiedziałam, że to jest twoja pięta achillesowa.
Czekaj, zaczyna się, tak?
Mhm.
Czekaj, samogłoski to jest tych, co jest mniej, nie? No chyba możesz mi to podpowiedzieć, no.
Możesz się na głos wyliczać, może będzie ci łatwiej. Mocny zawodnik nam się trafił, kochani, na sam start.
Mocny zawodnik.
Ja zawsze czytam Zaszce pytania przed i pytam się, czy są okej, nie? I Zaszka powiedział, o, to pierwsze takie fajne rozgrzewkowe na start, nie?
Głupio jest wykorzystać koło ratunkowe na to, więc moją odpowiedź jest A, że to są dwa.
Okej. A jakie to są? Jakie to są, <laughs> jeżeli mogę spytać?
No na pewno Astra i Omen.
Mhm. Ja wstępnie zaznaczę odpowiedź A, ale możesz jeszcze zastanowić.
Tak, jest ciężko. O, słyszę to! Dobra, teraz bym zmienił na 3 chętnie.
To możemy wstępnie zmienić na 3 w takim razie.
Moją odpowiedź jest B.
Definitywnie!
Definitywnie, będę się wykupywał najwyżej, trudno.
W takim razie uwaga, odpowiedziałeś B, 3, jest to odpowiedź 4C, przegrałeś.
Dobra, jeden giftów, let's go.
Nic się nie stało. Gdzie umiejscowiona jest mapa Lotus?
Lotus. Chiny to nie, Madagaskar raczej też nie, Portugalia nie wiem co tam jest, ja bym stawiał na D, na Indię.
Na Indię, tak?
Na Indię bym stawiał, tak.
No dobra, no to wstępnie zaznaczam odpowiedź D, Indie.
Tak naprawdę między C a D się zastanawiam i to jest właśnie... A wiedziałem, żeby sobie przypomnieć to, nie? <laughs> Dobra, to ja chcę 50 na 50.
Naprawdę?
Nie no, żartuję. Mam problem między India a Portugalia, nie? I to jest ten... Dobra, zostanę przy D.
Tak?
Pierwsza myśl jest lepsza, tak.
Okej.
Jest zawsze najlepsza. Moje awokado się uśmiecha, widzisz? Ono jest pewne tej odpowiedzi.
Okej, nie mogę zmienić tego, jak myślisz, więc zaznaczam odpowiedź D w Indiach.
Niech będzie to dobre.
I uwaga, sprawdzam.
Proszę. Tak!
Oczywiście, że Lotus jest w Indiach, a gdzie miałby być? <laughs> Jezus Maria.
Do 12 pytania to karetkę będziecie wzywać, nie?
Numer 3. Idziesz jak burza. To jest pytanie o gwarantowanego gifta na mój czat. Mur już stoi. To cytat.
Nie.
Kategoria cytaty. Astra nie. Feniksem za cholerę nie grałem za bardzo, ale też nie.
Ty Sage chyba tak nawet mainujesz, nie?
Z nią gram po prostu, nie? Więc ten, ale to będzie Harbor. Przy odpowiedzi A chyba zostanę, wiesz?
Okej, wstępnie zaznaczam.
Bo wydaje mi się, że kojarzę ten cytat z takim bardzo męskim głosem.
A, Harbor.
A on ma ten...
Tak, jakbyś go powiedział.
No tak mur... Nie, nie. <laughs> U mnie w głowie to brzmi, okej? Tu to brzmi.
Bo wiesz, Astra powiedział to tak. Mur już stoi!
<laughs> Nie.
W takim razie sprawdźmy, czy to powiedział właśnie Harbor. Oczywiście, że tak, gratulacje. Dodatkowo mamy jeszcze cytat.
O.
Mur już stoi.
Czwarte pytanie będzie dotyczyło broni w grze, którą grałeś, czyli Outlawa.
O, spyta się mnie o ilość amunicji, let's go, no.
Ile naboi ma łącznie Outlaw?
Ja pierdolę.
No i właśnie, ile naboi ma łącznie Outlaw?
8 wydaje mi się, że nie, bo tam była dwucyfrówka. Coś mi dwunastka ładnie wygląda.
No 12 było apostołów, jest 12 gwiazd w Unii Europejskiej fladze, 12 miesięcy, 12 pytań, 12 potraw religijnych.
12 pytań. 15 mi nie pasuje totalnie, więc między B a D mam w takim razie rozkminę.
A czemu 15 ci nie pasuje?
Bo wtedy jeden pocisk by został. Jakby tak patrzeć, nie? Że...
Okej, czyli uważasz, że Outlaw ma dwa pociski w magazynku.
No tak. Ty mnie bejtujesz!
Wiesz, ciesz się, że to nie jest, nie wiem, moment prawdy.
To nie walczę o pieniądze przynajmniej. Wybiorę chyba odpowiedź B.
12, tak?
12.
Czyli insynuujesz, że jest 2 w jednym magazynku i jest 6 magazynków łącznie.
Że 2 jest na start i 12, no 2, 12, nie?
2, 12, czyli łącznie byłoby 14.
To się, czekaj, ale to się pytasz łącznie, czy ten, czy...
No, ile naboi ma łącznie, się pytam.
O kurde. Dobra, wydaje mi się, że 12, bo dosyć szybko tą dziesiątkę tam widziałem, więc musi być 12.
Okej. Sprawdzimy zaraz, ile ich było. I uwaga, uwaga!
<laughs> Przestań robić. Jak ja cię nienawidzę za to!
Oczywiście, że 2 i jakby 10 w kolejnych magazynkach. Kolejne pytanie to będzie lingwistyczno-znajomościowo-valorantowe i będzie dotyczyło twojego ulubionego bohatera, którego dzisiaj już raz wybrałeś. Jak nazywa się kulisty Smoke Harbora? I żebyś miał łatwiej, są tu odpowiedzi i po polsku, i po angielsku.
Zdajesz sobie sprawę, że jestem tą osobą, która nie czyta, jak się nazywają dane umiejętności, nie? Dobra, tu wezmę podpowiedź prowadzącej.
O, podpowiedź prowadzącej koło ratunkowe numer 2.
Podpowiedź prowadzącej.
Może być Harbora, a może być Pucka. Podpowiedzi prowadzącej są najlepszym kołem ratunkowym ogólnie w tym programie. <laughs>
Nie, mam teraz wybrać złą odpowiedź, żeby ci smutno nie było, bo ja mogę, wiesz, ale wydaje mi się, pomijając, że ta podpowiedź z początku nic mi nie pomogła, to wydaje mi się, że może być to A.
Nie musi.
Może być to Zatoka.
Okej, ale zastanów się jeszcze chwilę, bo to może być jednak nie A. A ja tylko pójdę po chusteczki, bo się popłakałam, okej? Okej, uwaga i sprawdzam. Tak, to A, Zatoka! Kolejnym pytaniem, tym razem pytaniem numer 6, czyli będziemy na tak zwanym półmetku, a pytanie może będzie łatwiejsze, bo brzmi, jak się nazywa ult Omena? On wie. On myśli, że wie.
Dobra, czekaj. B to nie będzie. Ile masz jeszcze pytań odnośnie ten? Nie.
Nazw? Chyba to jest ostatnie.
O, super. To ja chcę ankietę na czacie.
Okej, ale podpowiem tylko, że czat, każdy mówi coś innego.
To... Wiem.
Ale już robię ankietę.
Wiem.
Wygrała odpowiedź C, 84% czatersów wybrało, że jest to odpowiedź C, więc będę klikać, że jest to odpowiedź C, no i niestety...
Bez czatu też bym wybrał C w sumie.
Tak? No to niepotrzebnie brałeś czat.
Tak.
No i widzisz, a chcę ci tylko powiedzieć, że z cieni. To jest prawidłowa odpowiedź, można się było tego spodziewać. Ile jest zniszczalnych bałwanów na Icebox, tak zniszczalnych w taki sam sposób, jak dzbanki na bandzie? Ja prawdopodobnie znasz jednego i chciałbyś dać odpowiedź jeden, nie ma takiej odpowiedzi.
Tak, znam jednego. Znaczy nawet nie znam, bo go nie widziałem. Ja nawet nie wiem, jak one wyglądają.
No nie wiesz, jak bałwan wygląda? No ma kulę na dole, kulę u góry, nos z marchewki i ręce z gałęzi.
Ja <laughs> wiem. Ja nie...
Kurde, mogłam dać na finałowe jednak.
Dobra, żeby... Czekaj, w sensie czy te bałwany w ogóle one były po remake'u mapy, czy one wcześniej były?
One zawsze były. Nie, to w ogóle nie było remake'ów w tych miejscach, w których one stały. Na razie...
Ja muszę sobie narysować tą mapę. Tu jest statek, tu jest jeden.
Mhm. <laughs> Ja chcę zobaczyć ten rysunek na koniec.
Tam nie było. Tu był chyba gdzieś ten bałwan. Dobra, zaznaczam odpowiedź A jak dwa bałwany na tym teleturnieju.
Radziłabym ci się jeszcze zastanowić, ale wstępnie zaznaczę odpowiedź A.
Ja myślę, że co ma być, to będzie. Zostanę przy ilości bałwanów na streamie.
Okej. Nie chcesz się w takim razie zastanowić i chcesz, żebym ja definitywnie zaznaczyła odpowiedź A. A pokaż ten rysunek mapy jeszcze, bo z chęcią bym chciała zobaczyć, jak ta mapa wygląda.
Definitywnie. Tak. Znaczy narysowałem sobie parę kresek, nie? W sensie o...
Dokładnie tak sobie wyobrażam mapę, jak mam coś mądrego <laughs> zrobić na Iceboxie.
Tu. No bo ja cały obszar sobie zrobiłem jakby.
Są w ogóle różne bałwany, niektóre są niezniszczalne, dlatego spytałam cię o te, które się niszczy, które można zestrzelić, jak ci się nudzi. Definitywnie mam zaznaczyć odpowiedź A dla ciebie? Jesteś tego pewien?
Tak, tak, definitywnie.
I niestety, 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 ale jesteś w ogromnym błędzie, gdyż bałwanków są 3.
Ech.
Szczerze myślałam, że to będzie łatwiejsze pytanie, ale <laughs> bardzo dobrze ci poszło, lecimy dalej, w takim razie doliczamy do, że tak powiem, rachunku i lecimy dalej, tak.
Wykupuję się.
Ile broni w Valorant ma nazwę zaczynającą się na literę S? No myślę, że S tutaj jest łatwiejsze.
O, fajnie. Czekaj, jest shorty, to jest jeden. I teraz próbuję rozkminić, czy ta mała snajperka to scout. Czy to z TS-em im się myli.
Dobra, jest wiertarka, czyli Stringer, to będzie 2, Shorty to jest ten drugi, Spectra 3, więc zostaje jeszcze albo 3, albo 4. Czy to jest Scout? Skoro nie jestem pewien co do Scouta, 4 będą, bo jest Sheriff, to nie jest Scout, Scout nie istnieje w Valorancie, więc będzie 4.
Okej.
Shorty, Spectra, Stringer i Sheriff, tak? I coś tam, no i ten to czwarte.
Definitywnie.
Zresztą mam trochę niepewności, szczerze mówiąc, ale dobra, tak, 4.
Uwaga, sprawdzam. No oczywiście, że prawidłowa jest to odpowiedź. Jedyne, co pomyliłeś, nie ma takiej broni jak Stringer. Nie wiem, co robiłby Stringer, strzelał ze stringów, ale jest Stinger, jak żądło, Sting.
No tak.
Jaki jest twój ulubiony rodzaj komunikacji miejskiej?
<laughs> Ciężkie pytanie się dało.
Z buta.
Z buta.
Na jakiej mapie znajduje się restauracja w wagonie tramwaju?
To jest jakby za mapą, czy w obszarze gry?
Nie, to bardzo mocno widać. Dotyka granicy miejsca, gdzie możesz chodzić po mapie.
Dobra, Icebox to nie jest. Breeze to była ta z plażą. Tam też nie ma. Sunset to jest ta nowa mapa, nie? Ta, co ma tyrolkę na środku chyba. <laughs> Nie odpowiesz mi, bo to jest coś z kolejnym pytaniem, dobra. W sensie nie grałem na Sunsecie nigdy, więc no, więc mam odpowiedź między Sunset a Pearl.
Sunset wyszedł jakoś w sierpniu.
<laughs> Nie grałem na nim.
<laughs> Okej.
A Pearl... Dobra, to będzie odpowiedź C, to będzie na Pearl.
Gdzie na Perlu według ciebie jest jakaś restauracja w wagonie tramwaju?
No i to teraz mi ten. <laughs> Czekaj, teraz muszę sobie Perla przypomnieć. <laughs> Nie powiem ci, ale jakby Sunseta nie znam, więc muszę liczyć, że to na Pearl będzie.
No dobra, no to wstępnie zaznaczamy C, odpowiedź Pearl. Nie powiem ci na której mapie, ale na jednej z tych na longu.
<laughs> A, to dzięki.
Dobrze, czyli definitywnie zaznaczamy odpowiedź C i trudno, tak?
Tak?
Sprawdźmy, czy jest to może jakimś cudem odpowiedź C. Restauracja w wagonie tramwaju nie znajduje się na Iceboxie. Nie znajduje się również na Breezie.
Fajnie, że już wywaliłaś te, które nie wiedziałem, no.
Ale znajduje się ona na Perlu, gratulacje, oczywiście, że tak i już ci pokazuję. Przecież jest tu tramwajek malutki i jest restauracja w tramwaju malutki i była tam.
Serio? On tam zawsze był?
Zawsze jest elementem wystroju od początku istnienia. Mówiłeś, że sporo grasz Sage, tak? To będzie pytanie numer 10 i ono będzie dotyczyło Sage, ty sporo grasz Sage. Mam nadzieję, że przez to będziesz mógł z łatwością odpowiedzieć na to pytanie. Tylko jedna odpowiedź jest poprawna. Sage ma na dłoniach pierścień na wskazującym palcu, miętowe paznokcie, kulisty tatuaż na zewnętrznej części dłoni, czy taki sznureczek typu bransoletka z kulkami.
Mhm. Kurde, trochę nie chcę brać 50 na 50.
<laughs> Bo myślę, że możesz mieć coś gorszego. Ale to jest...
Actually mam gorszego coś, no. Ale myślałam, że tyle grałeś tą postacią, że wiesz, no cały czas się patrzy na te ręce.
<laughs> Nie, <laughs> ja się patrzę na celownik.
To może dlatego masz wyższą rangę ode mnie.
To muszę sobie inaczej poradzić z tym. Muszę sobie przypomnieć cosplaye Sage.
O, no, musisz sobie przypomnieć cosplay, no.
Ona ma chyba takie jakby coś a la rękawiczki, więc tatuaż odpada. Czy chyba ma, ale nie jestem pewien. Miętowe paznokcie też mi nie pasują. Sznurek z kulkami nie. Dobra, zostaję przy odpowiedzi A, że ma pierścień.
Na palcu wskazującym.
Ma pierścień, tak.
A na lewym, czy na prawym, czy na obu, jak pamiętasz?
<laughs> Czy <laughs> to jest istotne? Nie, aż tak chyba nie polecę. Jakbym miał strzelać, to że na lewym, nie? Ale to... Ale zostaję definitywnie przy A.
No dobra, no to ja zaznaczę to A. No pamiętaj, że to jest pytanie numer 10. Doszedłeś trochę daleko, jak na razie pomyliłeś się tylko dwa razy. Słabo by było, gdybyś pomylił się po raz trzeci.
Nie, to jest pytanie na zasadzie, że i tak nie ten, więc zostanę przy tym A.
Okej, czyli mam zaznaczyć zdecydowanie i ostatecznie odpowiedź A, pierścień.
Pierścień, tak. Definitywnie.
Sage nie ma żadnych tatuaży, tatuaże ma na przykład Reyna. Paznokcie ma naturalne, przezroczyste, natomiast sznurek z kulkami, czyli bransoletka, to też nie jest jej rzecz. Oczywiście jest to pierścień na palcu wskazującym. Gratuluję! Sage ma po prostu jeden pojedynczy pierścionek.
Dobrze kojarzyłem, że ma takie nakładki, coś, a... No nie rękawiczki, bo powiedziałem rękawiczki, ale no.
Po prostu ma długie takie rękawy. Nawet to pytanie nie dotyczy znajomości Valoranta, tak szczerze.
<laughs> A, to fajnie.
To <laughs> pytanie dotyczy znajomości azjatyckiej, ogólnie znajomości rzeczy, powiedziałabym. To, jak dużo oglądałeś anime, teraz się okaże. Japońskie narzędzie ogrodnicze lub stolarskie podobne do sztyletów Jet to.
Kunai.
Dlaczego jesteś taki pewny?
To jest jedyna rzecz, którą znam z tych. Dwa akurat chyba w jakimś odcinku Naruto albo na jakimś TikToku było kunai.
No dobrze, no jeżeli tak uważasz, możemy tak zaznaczyć. Dosyć szybko odpowiedziałeś.
Prowadzący nie zdążył przeczytać pytania nawet.
I uwaga, myślałam, że to będzie ciekawe pytanie, ale widzę, że nie było. Gratulacje, to poprawna odpowiedź. Pozostałe to są jakieś noże i widelce przetłumaczone z innych języków. No i witamy w pytaniu finałowym!
Nie wiedziałem, że jest taka muzyczka.
Oczywiście, że jest. Tutaj wszystko jest przygotowane. Tutaj co reżyserka siedzi i pilnuje. I z reguły tak jest w tym programie, że pytania finałowe są tak trudne, że niemalże nie da się zgadnąć, jaka jest odpowiedź.
Aha.
W sensie, to jest totalny przypadek, jeżeli będziesz wiedział, jaka jest odpowiedź. To jest jednak finał, więc to ma być już trudne. Nie zdziw się, jak to zobaczysz i nie będziesz wiedział, co odpowiedzieć. Może jakoś to wykminisz.
Myślałem, że powiesz mi, że fajnie, że masz koło ratunkowe, ale...
Nie, możesz użyć to koło ratunkowe, co ciekawe. I pewnie je użyjesz, więc będziesz miał łatwiej. Czego uczy innych agentów Skye między misjami według informacji od Valorant na Twitterze Valoranta? To jest oficjalne lorowe info. To, co Twitter Valoranta poda, to jest lorowe oficjalne info.
Co to jest kotlarstwo?
To jest kotlarstwo? To ty nie wiesz, nie uprawiałeś nigdy kotlarstwa?
To brzmi jak robienie kotletów.
Nie, robienie, ale nie kotletów. Czegoś, z czego się je kotlety.
Czyli to jest już obróbka mięsa, tak? Coś tego typu.
Dobra, będę szczera. Kotlarstwo to jest sztuka tworzenia naczyń.
Mhm. Dobra, słuchaj, to mam dla ciebie ofertę.
No.
Pokazuję ci słodkiego pieska i odejmujesz jedną odpowiedź.
<laughs> A potem bierzesz 50 na 50? Nie zgadzam się!
Kurwa, no nie. No kurwa.
Nie zgadzam się!
Dobra, dawaj, to 50 na 50.
Okej, w takim razie wybieram zupełnie losowe, złe dwie odpowiedzi i je usuwam.
O, to w takim razie, czyli Sky, w ogóle to jest już, uff, żebym ja jeszcze Xa korzystał, ale patroszenie rekinów totalnie mi tu nie pasuje.
Czemu?
Z powodu, że Sky jednak ona ma te zwierzaki jako tych, uznajmy, patronów, więc ona raczej jest w zgodzie z naturą, więc patroszenie rekinów tu mi nie pasuje.
No, a ścinanie drzew ci pasuje?
To...
W zgodzie z naturą?
Ale ona ma zwierzęta, a nie drzewa, więc wydaje mi się, że będzie to odpowiedź D. Obróbka drewna.
Wydaje ci się, tak?
Wydaje mi się. Wręcz nawet 70 na 30, że to będzie obróbka drewna.
Mhm.
Myślę, że definitywnie.
Okej, w takim razie będę zmuszona zaznaczyć definitywnie odpowiedź D. Wyobraź sobie, że ona ich uczy jakiegoś stolarstwa, jakiegoś czy czego?
<laughs> Rzeźbienia figurek.
Rzeźbienia figurek, tak? Sprawdzam, czy Sky uczy obróbki drewna. Jest to... Oczywiście, że prawda! Gratulacje! Oczywiście, że Sky uczy obróbki drewna. Udało ci się wygrać.
Co to za pytanie było? Z 19 czerwca!
To jest tweet z 19 czerwca. Gratulacje dla ciebie. Zrobiłeś to! You did it!